Cześć! Jestem Karincia i to 15. odcinek z mojej serii The Sims 4. Wracam dzisiaj do Krzysztofa i Beaty. Krzysztof właśnie wrócił z pracy, więc może najpierw dam mu, żeby skorzystał i coś zjadł, bo jest głodny. Że to tost z serem zjedz. I wszyscy, którzy grali w grę ostatnio, wiedzą, że pojawiła się nowa aktualizacja, aktualizacja kwietniowa. Tak naprawdę aktualizacja ta nie dodaje żadnych nowych rzeczy, ona jest tylko, żeby naprawić kilka błędów, które doświadczyli niektórzy gracze.
Oh, Leaf Day.
I tak naprawdę nie ma żadnych nowości ani żadnych nowych rzeczy. Ale z nowych rzeczy to kanał The Sims Polska na YouTubie wstawił dwa nowe filmiki. Jednym to są takie mini poradniki do gry.
Oh.
Pierwszy poradnik to jest takie wprowadzenie, a drugi to jest poradnik, który już mówi o karierach, o aktywnych karierach i pokazuje wszystkie miejsca pracy. A więc pokazuje szpital, pokazuje
Susu.
Oh.
posterunek policji oraz pokazuje laboratorium.
Grana. Ooh.
I możecie zobaczyć krótko, na czym polega rozgrywka daną karierą.
<laughs> Naba Florida. Manu Card. Chrono Chedge.
Tu dam jej, nie żeby skorzystała, tylko żeby wyczyściła.
Huh.
W następnym odcinku już zapowiadam, czyli w odcinku numer 16 będzie to już trzeci odcinek bonusowy. W tym odcinku nie będę grała ani Krzysztofem, ani Beatą. Pokażę Wam rozgrywkę dodatkową rodziną i tą rodziną pokażę Wam rozgrywkę lekarzem. A więc cały odcinek następny będzie o lekarzu i o karierze lekarza, a więc pokażę Wam rozgrywkę w szpitalu i jak wygląda dzień lekarza, takiego już bardziej doświadczonego, który już jest na wyższym poziomie i może leczyć chorych i diagnozować ich. Może też nawet, który może przeprowadzać operacje.
Yumbala. Vobi Roshba.
A następny odcinek 17, czyli odcinek, który będzie za tydzień, będzie poświęcony w części tego odcinka, będzie poświęcony karierze naukowca. I będziecie mogli zobaczyć rozgrywkę w laboratorium i ta rozgrywka naukowca też nie będzie się odbywała ani Krzysztofem, ani Beatą, jeszcze moją inną rodziną będzie się odbywała.
Ha. Raby.
Więc jeśli ktoś chce obejrzeć lekarza, naukowca, to zapraszam, a w następnym odcinku już później wrócimy do Krzysztofa i Beaty. Ja tutaj nimi trochę poflirtuję, poromansuję, żeby może, zostali chłopakiem i dziewczyną. Już razem mieszkają, flirtują, to już niech razem zostaną parą.
Justin.
Hmm.
Już będziecie mogli to zobaczyć.
Garga.
Rashu.
Pocałuj.
Sistun Turib. Pifatow. Oh.
Mm. Ah. Of Weende.
Wyznaj zauroczenie. O, automatycznie oboje już stali się, mają flirciarski
Lara. Ah, Dunda.
Banka Fleem.
nastrój.
Ha ha. Elza Nipsadu.
Dobra, to niech Krzysztof
Prebda.
Uh-huh.
poprosi Beatę, żeby została jego dziewczyną.
Of Buena Sue. <laughs> Zelfies.
Gushal. Tribnathenib.
Poproś o zostanie dziewczyną.
Polka, yips, yips.
Oh, Sapoma.
Huh. Hinalu?
Oh, Frosh!
Oh!
Jest! Zgodziła się.
Feature Jupe.
Jest, zgodziła się. Podskoczyli z radości.
<laughs> Drazolaba.
Warto wspomnieć, że aktualizacja właśnie kwietniowa
Darpso. Mwah.
Susul.
poprawiła też błąd, który wprowadzała poprzednia aktualizacja, druga aktualizacja marcowa,
Yumba.
Mm.
która powodowała, że jeden z simów po bara-bara miało nastrójnik no, nieprzyjemny, taki pomarańczowy, a więc był ktoś po prostu
Mm. Oh, sharp. Cheems de Belfin. <laughs> Turinga. Elza Nipsadu.
zniesmaczony, o powiedzmy, po bara-bara.
Prebda.
A ten drugi sim miał wręcz przeciwny nastrójnik, że jest
Shilo Beniva Lima.
Sonar.
Winterhead?
satysfakcjonujący bara-bara.
Oh, Jarbin de Cloak.
I właśnie aktualizacja
Uh-huh.
Haha.
kwietniowa to naprawiła.
Shish Ruby.
Już spokojnie nasze simy mogą uprawiać bara-bara i nie mieć nieprzyjemnego nastrójnika.
Hey.
Huh.
A więc myślę, że zaraz też Krzysztof i Beata zrobią bara-bara i zobaczymy, jakie
Oh, <laughs> Fumu. Oh.
Oh, the Moisa Fene.
będą mieli nastrójniki. I właśnie dobrze najpierw zrobić
Asinar Bibid.
Huh.
wprawić simów we flircierski nastrój, bo wtedy bara-bara na pewno będzie miało tutaj lepszy
Ooh.
Mazo.
nastrójnik.
Cheems de Belfin.
Dobra.
Turinga.
Dobra, mają już wysoki pasek.
Elza Nipsadu.
Uh-huh.
To myślę, że powinna się zgodzić.
Prebda.
Venib Nitva.
Finoy Cho.
Skooma.
Ah, Bepsin Toy.
Zobaczymy, czy się zgodzi.
Nibs. Oh.
Oh.
<laughs>
<laughs> Kluba. Oh. Yeah.
Zgodziła się i idą. I będziemy tak ich tam podglądać, nie no. A Zoe przyszła. Dobrze, że stoi za drzwiami. Papa Zoe, nic nie będziesz oglądała. Powinnam tu jeszcze wam zasłonki wstawić. O, wyciągnijcie sieczki, spójrzcie na rys.
Frank.
Romantyczny nastrój. Krzysztof i Beata figlują po raz pierwszy.
Pelzo. <laughs> Snowy.
O drugim simie.
Oh.
Dernoi Plone. Ho Oh, yonk.
Ważne jest, żeby powiedzieć, że jeśli bym dała Simom, żeby postarali się o dziecko, to jeśli by im się udało, to już nie ma żadnej muzyczki w tle, która świadczy, że dziecko zostało poczęte.
Ooh.
Ooh.
Jeśli bym właśnie dała postaraj się o dziecko, to musiałabym naszą Beatą,
Chris.
Budaba.
on nie, też nie chciała iść spać, musiałabym dać tutaj na toaletę, musiałabym dać opcję, która się pojawi, zrób test ciążowy, tam, który kosztuje chyba 10 albo 15 simoleonów, żeby się od razu dowiedzieć, czy Beata jest w ciąży, czy nie. Ale też mogę poczekać jeden simowy dzień, też się tego dowiem. Więc to warto wiedzieć, że tak naprawdę nie ma już tej muzyczki, trzeba zrobić test ciążowy na toalecie simką, żeby się dowiedzieć od razu. I wtedy od razu też simce rośnie brzuszek, jak się dowie, że jest w ciąży. Otwórz. A już nie ma. To zjedz brownie z paczki. Muszę nią coś ugotować lepszego. Ja najpierw zrobię wszystko po kolei, a więc najpierw będą parą, później będą narzeczonymi, a dopiero później ślub i dzieci. Tutaj myślę, że po kolei.
Kiss him.
Też może kusząca sprawa. Zrobić coś nie po kolei.
Yep.
Dobrze. W międzyczasie, gdy oni tam sobie jedzą, ja pokażę Wam piwnicę, bo ostatnio jak pokazywałam Wam piwnicę, nie pokazałam Wam pełnych możliwości piwnic. A więc robię piwnicę na pierwszym poziomie. I teraz sobie muszę zejść w dół, zaznaczyć tę piwnicę i jak pójdę w górę, to mi się pojawia taki żółty, żółty obrys. Tak. W dół, zaznaczyć. I tu jak kliknę właśnie na obręcz, na ten żółty obręcz, to mam coś takiego jak usuń sufit. Jak usuwam i mogę usunąć sufit i wtedy mam tak naprawdę otwartą piwnicę. A więc w taki sposób można zrobić otwartą piwnicę. A więc to jest bardzo ważne, cofnę. Trzeba kliknąć na pokój i mieć pewność, że się ma ten pokój kliknięty, zaznaczony. Przejść w górę, page up i wtedy właśnie jak jest ten żółty prostokącik, to wtedy kliknąć na to żółte i wtedy można usunąć sufit i mieć tę otwartą piwnicę. Więc w taki sposób można stworzyć otwartą piwnicę. W podobny sposób można stworzyć piwnicę pod spodem. Też to jest też łatwiejsze. A więc page down, klikamy na pokój, page up, też mamy żółtą wódkę, klikamy na nią i usuń sufit i powinno się usunąć.
To tu usunę podłogę. <laughs> Nie, ale powinno było się usunąć. Jak tu usunęłam sufit, powinno było się usunąć. Page up, ja tu wszystko cofnę. I wracamy do życia. A więc w taki sposób można tworzyć otwarte
Ah, Shrew.
piwnice. W odcinku, w którym pokazywałam po aktualizacji 2 marcowej, która wprowadziła te piwnice, tego Wam nie pokazałam, bo tak naprawdę dopiero ostatnio w sieci pokazały się poradniki do piwnic po angielsku i których było pokazane, jak zrobić tę otwartą piwnicę.
Kalus. Ah. Oh, no, it's from peace. Oh.
Ja tego nie wiedziałam, jak zrobić, szczerze się przyznam. Dopiero po przeczytaniu tych poradników się dowiedziałam, jak to zrobić.
Oh.
Więc teraz mogę Wam pokazać. Więc najważniejszą sprawą to trzeba mieć klikniętą ten pokój z piwnicą, żeby móc usunąć ten sufit.
Uh-huh.
To jest coś, czegoś nie ma klikniętego i później trudno się połapać w tym, jak usunąć ten sufit w tej piwnicy. Dobrze, Krzysztof niech je i za chwilę nim też pójdziemy spać. Sprzątnij i śpij. Mam nadzieję, że aktualizacja poprawiła też te problemy, które miałam z czasem, a więc, że Krzysztof nie wychodził na czas z pracy do domu, że kończył, zawsze siedział trochę dłużej. Zobaczę, czy Krzysztof pracuje dzisiaj. Pracuje. Idź na patrol. On trzeba będzie nim iść na patrol podczas pracy, a Beata idzie dzisiaj do pracy. Ona też dzisiaj idzie do pracy, ale ona idzie później. Krzysztof, wstawaj. Się wyspałeś, skorzystaj.
Vinaya.
Ah.
Z pracy.
Ooh.
Jak skorzystasz, to później wstanie Beata, też pójdzie do toalety. Jeśli tylko Krzysztof przestanie korzystać. Umyj, spuść wodę, umyj ręce.
Swinke. Sharif.
Beata poczeka.
Oh. Ah.
Dobra, skorzystaj. A ty spłuczesz wodę. Zmień strój codzienny. Jedz. Krzysztof nie jest bardzo głodny, ale musimy go wysłać w nastroju skupionym do pracy, a to już za chwilę.
Quava.
O 8 chyba idzie Krzysztof do pracy. Tak, o 8, a więc już za chwilę idzie do pracy.
Niech jest na stojąco. Jak chce, to niech je na stojąco. Beata może ugotuj coś. Na śniadanie to z serem dla rodziny. Oczywiście wyjdź z domu, żeby jeść. No po prostu podziwiam Krzysztofa. Ma tu wyspę, przy której nie chce jeść tak naprawdę. Każdym razem, gdy każę mu jeść przy tej wyspie, on jest na stojąco. To jest denerwujące.
Say.
Beata oczywiście sobie usiądzie i zje tak jak człowiek. Krzysztof nie może. Wydaje mi się, że dzisiaj zajmę się trochę więcej Beatą, zanim pójdzie do pracy, a Krzysztofa wypuszczę do pracy tak, jakby to była normalna kariera, a nie aktywna kariera. Już ostatnie kilka odcinków spędziłam z nim razem w pracy, to tym razem... O, jest skupiony. Niech tym razem pójdzie sam do pracy i wyślij w pojedynkę. A więc jak wysyłam go w pojedynkę, to on od razu nie znika, dokończy to, co robi i pójdzie do pracy jak normalny sim. Wyjdzie i zniknie w oczach jakby normalnie. Więc jakby ktoś się zastanawiał, jak to wygląda, jak nie idziemy naszym simem do pracy, opuszczamy go samemu, to tak właśnie wygląda. Też mogę sterować? O, jak kliknę na ludzika, to tu też mogę sterować, co ma Krzysztof robić w pracy. Wyłącz telewizor, sprzątnij i się a nie, możesz się nie przebierać, weź prysznic i później tobą pójdziemy do muzeum może? Jesteś snobką, a więc może pójdziemy do muzeum. Tam na pewno będziesz miała co skrytykować.
Ooh, Barig.
Dobra, to teraz... O nie, nie. Ale niestety, idziemy, podróżuj. Jedź do galerii, do muzeum. Niedługo masz urodziny, więc musimy poznać nowych ludzi, których będziesz mogła zaprosić na swoją imprezę urodzinową. Ostatnio dostaliśmy powiadomienie o tym, że już za chwilę będziesz miał urodziny. Wyprawię Beacie wspaniałe przyjęcie urodzinowe, więc muszę mieć kogo zaprosić.
Halva.
Bo pierwszy raz jestem w tej galerii i widzę, jak przeważnie chodziłam do tej wierzbowej zatoczce, więc ja też ją sobie obejrzę, jak wygląda. Jest kilka toalet na dole. A jest też sztaluga, jakby ktoś chciał malować i obrazy.
Ooh.
Bardzo ważne, że jest sztaluga. Jak ktoś nie ma sztalugi, a chciałby swoim simem pomalować, to może przyjechać albo właśnie do tego muzeum, albo do muzeum w Wierzbowej Zatoczce. Tam też jest
Kenazul Yaga!
sztaluga do malowania.
Jasa!
Można tworzyć własne
What <laughs> Oh, hooray.
Ah, Nopsa.
prace,
Ah, so.
własne malowidła.
Arbovinia Quar. Jaban Tiba Bamel.
Dobra, skrytykowałaś tę pracę jako snobka?
Klana.
Arogaba.
Tak.
Lerna.
A teraz możesz zacząć rozmawiać z ludźmi, którzy tu są.
Oh, yeah. Nada.
Sul.
Justinathanika. Vuliani.
Ah, Gorba.
Powitać ich.
Wadish.
Shunik.
Doba.
<laughs> Whiffaloy.
Glanka Korkul. Anorfa Orna.
Coś mi się nie chcą klikać, ci simowie.
Yelna Blosh.
Pepnoi Fatoi.
Cool.
Defunatwe.
No nic.
Epion.
<laughs>
Kabuni.
Poznaj.
Benorf Nurks, Inja, Inja, Hispa.
O, już mogę.
Yikla.
<laughs>
Banaj. Filpa. Shursanitva.
Wszyscy idą na górę. Co to jest?
Remic Shinishi. Barl Patham Quosenix.
Nabakuzip?
Bonita.
Oh, Quink.
Niech wszyscy tu przyjdą, ja chcę ich poznać. Zadufany Krzysztof. Nie rozumiem, dlaczego oni sobie wszędzie gdzieś chodzą.
Dag dag.
O, tak, dopiero ją witasz.
Ah.
Ah,
Pochwal strój.
Yazib. <laughs> Bimbus. Ah. Hana.
To jeszcze może poznaj. W ostatnim odcinku mówiłam, poznaj jest najlepszą opcją, żeby szybko poznać cechę simów, jeśli ich nie znamy.
Albo Yorib Tunba.
Sul.
Chociaż jedną cechę sima.
Phinia Patham.
Arogaba.
Scoompa.
Bumkaramusti.
Watanabe.
Ah,
Ah,
A
Nopsa.
Yelna Blosh.
<laughs> Yanabi.
więc tutaj wszystkich dookoła dam poznaj.
Bonil.
Tym, którym będę mogła.
Nabakuzip? Oh,
Poznaj.
Ah.
Krzysztof jest bezrobotny.
Miblet Sabricia. Huh?
A,
Banga.
Guna.
ona uwielbia naturę.
Lerna.
Oh, Pimpini.
Galops.
Ciebie poznamy.
Funiata, huh? Funiata.
Przywitamy dopiero.
Mm.
Oh.
Mm-hmm. Wixinia.
Gona Blush.
Z nikim nie poznaj.
Zirkuni Swarspa. Cool. Arvini Bonsa.
Beata, Olga jest rodzinna.
Wahoyafa.
Ah, Nopsa.
Zombo Yelps?
Teraz później wszystkich zapytamy o zawód, żeby wiedzieć, gdzie pracują.
Shirozima. Goem de Bernoy. Shizu Zom.
Karangi? Dag DZ Bobna.
Yana? Brought the plats.
Ah.
Aha.
Nubna, blah, blah, blah.
Tak? Rozmawiasz z nią?
Largastumse.
Weź poznać jej cechę.
Sheshere.
One
Poznaj.
Binkapa Baru.
Yasamba Pony.
Befete Felka.
Yappy Bizarre.
O, ciebie też poznamy.
Bini.
Ubis stay.
Bifanje Turip
Abinori Yikla?
Warto wiedzieć, czy jakiś sim nie jest zły, żeby później nie zaprosić takiego sima na imprezę, żeby ją całą popsuł, bo będzie wszystkich denerwował. Więc głupę.
Sul sul.
Się będzie dużo wygłupiała. No, nawet nie jest zła ta cecha.
Flows it, flows it, flows it. Blah, darza.
Zapytamy o zawód.
<laughs> Rochi.
Ty nie wychodź. O, Joanna jest detektywem,
Wograchop?
tak jak nasz Krzysztof.
Warba.
Razem pracują.
Sul sul.
I co tu jeszcze?
Sul sul.
Ją też poznamy. O! I ktoś tu jest snobem.
Flanu. Maline.
Znowu mam, że w otoczeniu snobów jest. Ja myślę, że ta simka, która dopiero weszła, tutaj może być snobką.
Sefnadon. Abinor. Kwasib.
Więc poznaj.
Kwasib. One Hafaza. Boisa. Wabana. Adisa.
I może poznamy jej też zawód.
Murph. Narf.
Zapytaj o zawód.
Uh-huh. Langi.
Dlaczego się anulowała rozmowa wszystkich? Poznaj i zapytaj o zawód. Masz rozmawiać.
Gelna Blash. Mm-hmm. Cool. Nabakuzip?
Smakoszka.
Arvini. Ha, queen.
Ale to tak samo jak nasza Simka. I agentka specjalna. A tu. Zapytaj o zawód. Poznaj. Jeszcze ciebie.
Umfra.
Chodź tu.
Namufia voy. Uh-huh.
Wszyscy poszli na górę jak zwykle. Gdzie oni tam chodzą? Jeszcze na górę chodzą wyżej? Czy tu już zostają? Mam nadzieję, że tu Simka wróciła do nas. Wróciła.
Wograchop?
Czy poznamy jej cechę?
Warba.
Nie. Jakby była w otoczeniu Simów, to by snoba to by cały czas miała nastrójnika, więc snob sobie poszedł na górę już.
Gelna Blash. Murph. Cool. Kandoli Usanet. Smishy Yafana. Bifala Narble.
Porozmawiamy sobie z paniami
Vinvet. Yibs. Arabe.
i pójdziemy może na górę jeszcze
Anji.
Anji.
Oh, Balingo.
Oh, Poning.
do pani Łucji Kołodziej.
Ah, uh-huh.
O, pani Łucja schodzi do nas.
Sickafish Yikla. Yiba.
To możemy jeszcze z nią porozmawiać.
Bibateb.
Sobie szybciutko.
Chalvo Bempy.
Szalona! Uuu, Beata, Hanna jest szalona.
Yibs. Quosa.
To ciekawe. Już przywitała się.
Mooba moobna moobna blah blah blah.
Przywitałaś, to teraz oczywiście poznaj, jak zwykle.
Nabakuzip?
Poznawanie cech nowo poznanych osób to jest najlepsze.
Oh, Wograchop?
Rodzinna. No.
Warp?
Kto tu jest? Nastolatek. Nastolatków nie będziemy zapraszać na naszą imprezę.
Nobo.
Ludzi starszych też nie.
Luby.
Ciebie powitamy.
Lavar. Oh, and Fora.
Masz powitać ją. Już.
Kapuna.
Sul.
I witamy. I znowu wszyscy przyszli do naszej rozmowy.
Dom Sabuna. Arps. Aga Aga.
Wspaniale.
Zarba!
<laughs>
Misa.
Widać, że się świetnie bawią razem. Opowiadają żarciki, żarciki idą.
Oh, queen. Gelna Blosh.
I kreatywne, no niestety.
Yibs. Cool.
No był, ale z pokojówką.
Yali? Oh, Batoy Skiba.
Zjednoczone pokojówki. Tak, pokojówki muszą być zjednoczone. Warto wiedzieć, że pokojówki są zjednoczone.
Ah, Sul.
Nie obrażajmy żadnej pokojówki, żeby później następna nie była
So.
Storm of Flame.
So me.
wściekła na nas.
Lador.
Ah, <laughs> Yanabi.
Oczywiście jak ktoś chce... O, to ty może jesteś. Chodź tu.
Zaba.
Foib.
Ah.
Zobe.
Chodź tu.
Inazor.
Imię.
Fiba.
Może ty jesteś snobem.
Cusip.
Tu na pewno jest ktoś snobem, albo jeszcze tego młodego poznamy. No.
Dag dag.
Przywitaj. I poznamy za chwilę cechę.
Uh-huh. Ooh, Schwabi Glarfleesna.
Poznaj.
Torby.
Miałaś powitać.
Brongi?
Ładnie.
DZ Bobna. Nabakuzor.
Shupar.
Sul.
Smakosz. No, rozumiem, wielu jest tu smakoszy.
Oh, Batoy Skiba.
Ale ja chcę jakiegoś w końcu poznać cechę o jakimś snobie, że jest snobem.
Flows it, flows it, Ah.
Już trzeci raz, gdy idę gdzieś i tu ktoś jest snobem.
Ah.
Hey.
Ale nie mogę
Wograchov?
naprawdę dowiedzieć się, kto jest tym snobem.
Orba.
Oh.
Denerwuje mnie to strasznie. Ale cóż, widać takie moje przekleństwo, nigdy nie poznam żadnego snoba.
Chelner. Gungane. Washa Zabris. Shilo Panive Fima.
Gorabane.
O, znowu, to dość dużo simów tutaj jest bezrobotnymi.
Oh, Queen Binfahab.
O, to ja jeszcze nie spytałam o zawód.
Tobana.
Bah.
Ciebie chyba pytałam.
Gelna Blosh. Fool.
Chyba tak.
Ina Bush.
Tak. To też jest bezrobotna, ty na pewno
Wandisa, Monarse.
Waxindor.
pytałam.
Ubis stay.
Łucję. Czy na pewno pytałam.
Abinor. Kwasib, Kwasib.
Tak. Rozmawiałam.
Abinor Yikla?
Ty tu wszystkim poznałam już.
Moo.
Chcesz? Nie.
Swa Nagar.
Wiesz co, Beata, wracaj do domu.
Uh-huh.
Już czas. Za chwilę będziesz musiała iść do pracy, a więc czas iść do domu. Idzie pewnym krokiem, proszę. Takim. Beata. Teraz będziesz biegła, to przyspieszymy. No i teraz szybko postaramy się Beatą, żeby była zainspirowana do swojej pracy. Więc szybki prysznic, później toaleta. Jeszcze 2 godziny, ale 2 godziny to jest strasznie mało czasu, żeby się przygotować do pracy. Akurat zdążysz wszystko zrobić.
Kasoma Bala.
O, jeszcze zepsułaś. No już zamień, niech mi tutaj nie cieknie kran.
Loon.
Czy musisz zjeść przed wyjściem, a więc otwórz. Może zjedz brownie, aż taka głodna i nie jesteś. Powinno wystarczyć. I zobaczcie, już prawie godzina się zrobiła. Mówiłam, prysznic i tak naprawdę siku i już godzina minęła. Strasznie szybko, szybko to idzie. Oj. I Krzysztof wrócił. O, bo Krzysztof o 17 kończy pracę, wrócił nas. Ojej, już spięty. Wiesz co, Krzysztof? Nawet nie jedz niczego, tylko ćwicz sobie, poćwicz sobie trochę.
Hooray.
Tak. Nie bądź taki spięty. Za chwilę być lepiej. O już. I już jest pogoda. I już jest okej. Trzeba było trochę tobą poćwiczyć przed wyjściem, to prawda. Mój błąd. Tak naprawdę wiele cech simowych jest takich, że później, że simowie są spięci, bo na przykład nie przebywają ze swoją rodziną, jak mają cechę rodziny, tak, a więc nie rozmawiają ze swoimi dziećmi czy kimś przez jakiś czas, no to nie, za chwilę naprawiasz tę toaletę, nie, no za dużo rzeczy się psuje. Beata, nie, nawet nie witaj Zoe, Beata, ona za chwilę idziesz do pracy, może jedynie oglądaj wiadomości. No, a więc co ja mówiłam? O tych cechach naszych simów, więc uwielbia naturę, też może powodować u Krzysztofa nastrójnik zestresowany, spięty, jeśli za długo nie będzie przebywał na świeżym powietrzu, a więc jak długo będzie zamknięty w domu, no to uwielbia naturę cecha, to po prostu da mu się we znaki, będzie chciał wyjść i będzie spięty, że nie wychodzi na dwór.
Ah.
Aktywny też, jak długo nie ćwiczy, to też daje się we znaki, cecha też rodzinna daje się we znaki.
Ah.
Dobry raczej się nie daje we znaki ani złe cechy. A jeszcze jest kilka takich, których teraz nie myślę, a które też się dają czasami we znaki, bo cecha ambitny na pewno, jeśli sim nie dostaje awansu dość długo, albo jeżeli w ogóle nie ma pracy, to też się daje we znaki. Cecha nie angażu, u simów, którzy mają, nie angażują się, to też jeśli są długo w jednym związku, to też mają taką cechę, albo są długo w jednej pracy, mają jakąś karierę, to też są źli. Znaczy to też im daje się we znaki jako spiętym. Są spięci przez to.
No a więc tak naprawdę ci simowie preferują jakieś takie, no powiedzmy nie karierę, tylko powiedzmy wykonywanie jakichś takich wolnych rzeczy, a więc powiedzmy malowanie sobie codziennie, albo wydawanie książek, pisanie książek i ich wydawanie, albo jakieś zbieractwo czy cokolwiek, ale właśnie źle się czują w takich normalnych, typowych pracach, no gdyż mają te cechy, nie angażuj się i przestań mnie studić. Więc myślę, że na tym dzisiejszy odcinek zakończę. W następnym odcinku zobaczymy się z jakąś inną simką, która Wam pokaże karierę lekarza i już teraz Was zapraszam na ten odcinek, który się pojawi mniej więcej w środę albo w czwartek. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał, że go zalajkujecie, skomentujecie, piszcie, jeśli macie jakieś problemy w komentarzach, ja chętnie na nie odpowiem, albo pokażę w następnych odcinkach, jak rozwiązać ten problem. Komentujcie jeszcze raz, lajkujcie i susu!
We're the kings and queens in the rumble. We're the kings and queens in the rumble.